No, ślimaki mają nowe lokum. Zrobiłem z pojemniczków, już nie mają tego starego lokum. Wziąłem darń i włożyłem do pojemniczków. Także tu jest młodzież polska ślimakowa. Polska młodzież ślimakowa. A tam z tyłu, a tam z tyłu muszę przerzucić światło. A tu jest starszyzna, tylko to, tą starszyznę to ledwo co widać. Tu jest elita, tu są największe. Ich nie widać. Łapka, ślimak i ślimaki. Jest, ono się pochowało, tu jest je. Powłaziły sobie do góry. Dyskotekę mają. <laughs> Dyskoteka. Tu jest młodzież. No mówię, one wszystkie wlazły do góry, to ciężko pokazać. Jak nie będę miał co jeść, to podczas wojny będę miał ślimaki. Sorry, pójdziecie do zjedzenia. <laughs> Francuzi jedzą ślimaki, to co? Polak nie zje ślimaka? Lepsze niż to łapanie wróbli. <clears throat> Jak za czasów drugiej wojny światowej i po wojnie. Ludzie jedli wróbelki, a gołąbek to już był rarytas. I to ciężko złapać wróbelka, a ślimak, ślimaki wszędzie łażą. Ugotujesz, usmażysz, zupkę zrobisz.
Masz co jeść? Masz co jeść. Chyba musiał jeszcze sprawdzić, czy są jadalne. <laughs> Dobra. Tak mniej więcej to wygląda. W jednym z, w tym pierwszym są e, młode ślimaki, a tam jest starszyzna. Same grube, wielkie ślimaki. Prosto do, na patelkę, do zjedzenia. I lampkę ślimak.